No on nie może przegrać takiego pojedynku, ale widzimy, jakie zachowanie środkowego napastnika Lis. Jaka historia napisze się w 65. minucie tego meczu otwarcia. Stanko ruszył i...
Do takiej gry przywykliśmy przez te pierwsze 45 minut.
Tak, ale widzimy teraz już ktoś po tą piłkę wychodzi. Szatow tym razem wyszedł, zobaczymy, co będzie dalej. Ależ ręce swoje, to jest błąd bramkarza. Ta piłka nie leciała w okienko nawet, ta piłka leciała nawet 1,5 metra piłka. Ale ta radość jest fantastyczna, widziałeś wszystkie żyły, tętnice? Da, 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 хорошо.
W sercu zawsze. Tu jest Polska! Zawsze w sercu Polska!
Kto wygra mecz? No kto? Kto? Do boju!
A wy dzisiaj udowodniliście, że to naprawdę miało sens, że strefa w Częstochowie ma sens. Wielkie i serdeczne podziękowania dla was i trzymamy kciuki za reprezentację.
Dobrze, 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 dobrze. Kolejne pytanie, bo idziemy, widzę, łeb w łeb. Chłopaki. Tym sposobem gorące brawa, słuchajcie! Mamy zwycięzcę, dziękujemy Ahoju, dziękujemy, mój drogi, dziękujemy.
Czyli tam, gdzie grają właśnie Irlandczycy ze Szwedami w przerwie którego to meczu wyłoniliśmy zwycięzcę.
Piąteczka, piąteczka. O, dzięki. A ja idę po nagrodę.
Piękny gest techniczny Houlahana.
Dwa zupełnie różne wymiary futbolu oglądaliśmy w odstępie kilku sekund. Wes Hoolahan i James McClean. Ruszył znów lewą stroną Martin Olsson.
Granqvist.
Szósta bramka w reprezentacji Graziano Pellè. Zobaczmy raz jeszcze. Najpierw tutaj wziął na siebie obrońcę. Immobile doskonale wypatrzył Candrevę i z woleja, z powietrza mocno do siatki Thibaut Courtois i Włosi zaczynają ten turniej naprawdę w wielkim stylu.
Zawaliła się koncepcja Martina O'Neilla.
Może przyjść taki kurwa moment, że dobrze, ale nie było.
Nie, no właśnie, to jest. Polska 1, Ukraina! Zinchenko. Wiedecki od...
Odbitą piłkę.
Już jakiś czas temu miał propozycję, żeby zostać dyrektorem reprezentacji Ukrainy, natomiast pojawiła się dobra oferta finansowa z Almaty, z Kazachstanu i skorzystał z tego Anatolij Tymoszczuk, gracz 37-letni, ponad 140 minut w reprezentacji.
Wielkie brawa, dziękujemy!
Sekundy do końca.
Don't care. So, I know it's not fair. Get with me, change it up like no one has before. Knock it down, I'll pick it up, gonna put you on the floor. Oh, yeah, I love everybody. Everybody's doing it. You can feel it in the air.
Puchar Fair Play, słuchajcie, 104 żółte kartki w całym sezonie, a drużyna Dawida zdobyła. Przypadło jej 6 żółtych kartek. Jest z nami przedstawiciel drużyny Dawida.
Polska 1, Szwajcaria! Polska, Szwajcaria 1-0! To wygrana!
Polska! Polska! Polska, Polska, Polska!
Zerwać, żeby spróbować rozerwać tę defensywę Szwajcarów. Giroud, Rodriguez, Seferovic, Fernandez, Seferovic. Ona przecież wyrosła pięknie i z której tak jesteśmy dumni na tym turnieju. Teraz jeszcze taka mowa motywacyjna. Przywołał wszystkich do tego biało-czerwonego kręgu, a więc tych, którzy grają, tych, którzy są na ławce, także wszystkich tych pracowników Polskiego Związku Piłki Nożnej, którzy gdzieś tam są.
Powiedziałem, dogrywka to są szafie, dogrywka to jest psychika, mental. I tutaj już nie ma żadnych obliczeń.
Jeśli nic się nie zmieni, będą karne. Shaqiri. Jestem pierwszym zawodnikiem idącym na piłkę. Chiellini, zobaczmy raz jeszcze Eder, dokładnie w to miejsce, w którym był przecież De Gea, Giaccherini,
4. Jeden obrońca hiszpański.
Na jakiej imprezie miała miejsce ta porażka?
Chiellini.
Mistrzostwa Świata w Korei i w Japonii.
Tak jest, pierwszy punkt dla kolegi. Wielkie brawa!
Przebił piątkę z trenerem. Z pewną dozą niezadowolenia Daniele De Rossi jest na murawie Thiago Motta. Numer 10. Będzie kartka dla Pele.
Faulowa, która tam była praca łokciem.
Pele, fenomenalna współpraca teraz dwójki napastników, które...
Rzeczywiście fantastyczny skok.
Haha, ależ oni mają w sobie tej energii życiowej, sportowej. Ten zespół wie, czego chce.
I wie, jakiego futbolu chce. Oczywiście w tym meczu było takie 20.
Tylko że teraz to się, synek, nic, a nic nie zmieniło, mówię ci. Wojna może być.
Nie, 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 ja sobie cenię, proszę pani, determinację, upór, a on ma, proszę pani, on ma coś takiego w oczach, że ja, proszę pani, dam mu tę pracę.
A ty wiesz, co mi się przypomniało akurat dzisiaj? Jak się rodziłeś, nie? Słuchaj, no był akurat mecz z Portugalią, trochę było mi to nie na rękę, nie? Że akurat w ten dzień, znaczy ja nie mówię tego, że miał pretensje, nie? Tylko mówię tak, no, żeby jak kolega z kolegą, no.
Ja wiem, to wtedy...
Cristiano prosił do niego Paska. Portugalia! Mistrzem Europy! Francja 2016!